H T C One S, tak jak jego starszy brat One X, posiada interfejs H T C Sense w wersji cztery zero, który oferuje nam siedem ekranów głównych. W górnej części ekranu znajduje się panel powiadomień i ustawień telefonu. Aby go uruchomić, dotknij górny pasek ekranu i przeciągnij go w dół. W środkowej części ekranu głównego znajdziemy zegar, po którego kliknięciu szybko ustawimy na przykład budzik, stoper czy minutnik, informacje o pogodzie, po kliknięciu zobaczymy aktualną prognozę pogody w wybranych lokalizacjach. W dolnej części ekranu widzimy ikony sklepu Play, w którym możesz pobierać i instalować aplikacje zarówno darmowe, jak i płatne, folderu Ulubione, gdzie znajdują się skróty do przeglądarki internetowej, muzyki, personalizacji telefonu, panelu samochodowego Car, H T C Hub i Facebooka. W każdej chwili możesz dodać własne skróty do folderu. Na dole ekranu głównego znajdziemy pięć wirtualnych przycisków widocznych na każdym z ekranów głównych. Telefon, służący do nawiązywania połączeń, poczta, obsługujący pocztę e-mail, aplikacje zawierający listę wszystkich dostępnych aplikacji, wiadomości do tworzenia, wysyłania i przeglądania wiadomości S M S i M M S oraz aparat do uruchomienia aparatu fotograficznego. Przesuń palcem w lewo, zobaczysz kolejny ekran. Tutaj znajdziesz pasek szybkiego wyszukiwania w Google oraz treści zawartych w telefonie wraz z funkcją wyszukiwania głosowego. Zobaczmy, jak to działa. Salon Orange. Poniżej znajdziesz widget Ulubione kontakty. Możesz w nim dodawać i przeglądać swoje ulubione kontakty. Następny ekran to widget Kalendarz, w którym szybko zapiszesz lub sprawdzisz spotkanie, a dzięki funkcji nawigacji szybko wyznaczysz trasę dojazdu. Kolejny ekran H T C One X jest pusty. Możesz tutaj umieścić swoje skróty do wybranych programów czy też widgetów. Równie prosto można ten skrót usunąć. Klikając przycisk Home zawsze wrócisz do ekranu startowego, a klikając go ponownie możesz przejść do jednego z siedmiu ekranów. Przejdźmy do kolejnego ekranu. To widget Muzyka. Dzięki niemu możesz odtwarzać i zarządzać utworami muzycznymi. Następny ekran to widget galerii, w którym możesz obejrzeć swoje zdjęcia. Wystarczy kliknąć i wybrać odpowiedni album. Ostatni już ekran główny jest pusty. Sam zdecyduj, co na nim umieścić. H T C One S działa pod kontrolą systemu Android w wersji cztery z nakładką systemową H T C Sense cztery. Dzięki Polaris Office możesz przeglądać i edytować dokumenty Office oraz przesyłać je mailem w formie załączników. Dodatkowo usługa Dropbox pozwala zapisywać dane i udostępniać je innym na wirtualnym dysku. Możesz odbierać i wysyłać maile zarówno prywatne, jak i służbowe.
Wbudowany odbiornik G P S z A G P S oraz aplikacje nawigacyjne z panelem samochodowym Car zamieniają telefon w funkcjonalną nawigację samochodową. Smartfon posiada wbudowany aparat o rozdzielczości ośmiu megapikseli z lampą L E D. Dodatkowo wyposażony jest w funkcję automatycznego ustawienia ostrości i stabilizacji obrazu. To umożliwia wykonywanie wysokiej jakości zdjęć oraz filmów H D. Posiada także dodatkową kamerę służącą do wideorozmów. Obraz to nie wszystko. Dzięki funkcji Beats Audio usłyszysz prawdziwie głęboki dźwięk, a aplikacja SoundHound rozpozna utwór muzyczny. Wystarczy przystawić telefon do źródła muzyki. H T C One S ma również wbudowany router Wi-Fi, dzięki któremu w każdej chwili możesz zamienić go w hotspot i udostępnić internet dla innych komputerów. Możesz też oglądać strony W W W w telefonie dzięki zainstalowanej przeglądarce internetowej. H T C One S to niewątpliwie dobry wybór. Za rozsądną cenę otrzymujemy ciekawy, szybki i funkcjonalny telefon. Jego możliwości nie odbiegają znacząco od modelu One X, a jeśli dysponujesz mniejszym budżetem, będzie to jak najbardziej trafny wybór.